Siema, ja jestem Zielomek. Dzisiaj z nami jest młody, który udaje syna Paliona.
Siema.
Dobra.
Nie udaje, ja jestem synem.
Dzisiaj gramy w parkura i to jeden z jedynych takich odcinków z parkura, bo no, lubię parkura, ale dobra.
No to... Nara.
Dzisiaj będziemy przechodzić taki jeden parkour, no to jest ciężki parkour, od razu mówię. Młody.
Wiem.
Młody... O. Ty masz 5 lat!
O kurde. No co? O co ciekawa.
Tak się nie da? To, aha, ja myślałem, że tą tabliczkę się da. No ajajajaj.
Dobra.
No i teraz ja będę mógł nigdzie skoczyć.
Pyk. Pyk, pyk, pyk. No kurczę, nawet skakać nie umiem. Co jest ze mną nie tak? Proszę, powiedz mi.
Co? O nie!
Pyk.
Dobra, wiem, jak to zrobić.
No wow, ja też wiem. Tylko że to zepsułem. A ja tam ustawiłem sobie checkpointa, bo udało mi się.
Dobra.
No co jest ze mną nie tak? No co jest? No pyk? No co jest? Nie możesz sobie ustawić tutaj spawn pointa.
Ja nie chcę marnować. Na razie, a.
To jest tylko jeden?
Dobra, ale po namyśleniach chcę w sumie. Dobra, ustawiłem sobie, bo nie chcę mi się tego przechodzić.
No kurczę, co jest ze mną nie tak?
Co jest ze mną? Ja gorzej skaczę od ciebie.
No co jest? Pyk, pyk. No co? No kurczę.
No ja.
Oszust. Pyk, pyk, pyk. Jestem. Pyk. Nie! Po co, czemu tam nie zostawiłem sobie checkpointa?
Nie!
Wiesz co, ja mam strategię.
No lecisz.
Checkpoint.
Aha!
Checkpoint.
No, o nie.
Checkpoint. Ej, ty, coś tutaj blokuje. Jakby blokowało. Ja sobie tutaj ustawię.
Gdzie ty masz spawn pointa?
BUM!
W domu? Chcę zaskoczyć, poczekaj tato na mnie. Proszę. Adoptowałeś mnie na ostatnim odcinku, który w ogóle jeszcze nie istnieje chyba. Ja go nie oglądałem. Zaraz czekaj, zobaczę. Tu jest. Ty! Jestem, patrzę, patrzę szybko. Zaraz, nie mogę sprawdzić, bo nie wiem, jak się pisze w ogóle. Jeszcze tego nawet w przedszkolu. W przedszkolu nie byłem. Możesz mnie chociaż raz jakoś nauczyć, tato.
Dobra, nauczę się. Na razie. To mam checkpointa, tam nie mogę teraz wrócić. No i to jest problem.
Ale tutaj jest kilka checkpointów.
O siema, Nero!
Pyk, pyk. Kurczę, zesrałem się. Jak to śmierdzi teraz. Tato. Tato. Ale wiesz, że możesz mnie przewinąć. Błagam. Pyk, tutaj, pyk.
Nie! Spadłem!
Ha? Ha! Twój syn jest dalej niż ojciec. Patrz, gdzie ja jestem. O, patrz. Patrz, gdzie ja jestem.
Wow, tam byłem jakieś 5 razy.
O, spadłem niechcąco. Niechcąco spadłem.
No i dobrze.
Ale to nieważne, bo naprawiłem to już. O nie! Dobra. Pyk.
Młody, gonię cię.
Gonisz mnie?
No.
Zepsułem to. O kurczę. O kurczę. Zepsułem.
Ojaj, też.
To ja też tak to zepsułem, kurczę. Ja mogę tam ustawić tego checkpointa głupiego. No halo. Bo nie mogę skakać. O, nareszcie. Kurczę. Ty nie czekasz na swojego synka? Czemu nie czekasz na mnie?
O nie, tego się nie da!
Da się. Ja już tam nawet przeszedłem. Raz.
Ja też, ale no.
Tylko że spadłem. Tylko że spadłem.
Ja tam sobie chyba checkpointa ustawię, bo ja tam nie umiem, nie mogę tam.
O, jestem. Pyk. Tutaj. O. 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 Pyk. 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 O. O.
Pyk? Nie! Jak ja to zepsułem? O kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę.
O nie. Nie wiem, co tam jest potem.
Co?
Nie masz pojęcia.
A ty przyszedłeś?
No ja tam przyszedłem już. Raz.
Poczekaj na mnie.
Tam są...
Poczekaj na mnie.
Mordo, tam są... Mody w sumie. Przyzwyczaiłem się, że mówię mordo, a nie młody.
Tam stoi, tam to jest?
Tutaj jestem, patrz gdzie jestem, mordo, jestem na samej górze. O!
Poczekaj na mnie, no kurczę, tato!
Co? Ile?
Poczekaj na mnie.
Skok jakiś...
Czemu ty mnie nie lubisz?
Są porypane skoki, młody. Są takie porypane skoki, że to się nawet w głowie nie mieści.
No weź, poczekaj na mnie, tato, proszę, proszę.
Dobra.
O, jestem. Ja sobie tak sobie checkpoint.
Siema.
A to jest łatwe przecież. Mogę ja pierwszy?
To! No dobra, lecisz.
Mogę ja pierwszy? Pyk.
Łatwe?
Coś nie wyszło mi, bo to jest skomplikowane. Akurat. No ty!
No, trochę.
Przez ciebie spadłem.
Nie.
Ej, tutaj są ludzie.
Będziemy tak wieczność.
Tutaj są ludzie jacyś. No czemu ty... Mogę ja? Poczekaj chwilę tam, gdzie tam.
Jezu. Dobra!
Kurczę.
Ostatni checkpoint poleciał.
Ja latam. Patrz, ja latam. Patrz, ja latam. Widzisz mnie?
Masz spektatora, wiem.
No sobie to jest...
Ale to ci nic nie daje.
Wiem, niestety. Ale byłoby fajnie, gdyby to chociaż raz tam zadziałało. Dla starego synka, który ma dopiero 5 latek.
Starego.
No przez ciebie spadłem!
Właśnie. Jak się odzywasz do swojego ojca? Mortini.
Ty debilu.
O Jezu, teraz to bez checkpoint. Co? Potrójna 60. Jeszcze z blokiem do góry.
Dziesiątka! Sześćdziesiątka! Sześćdziesiątka!
A, 360. A czy to jest chyba 180?
Ja wiesz co, ja chyba sobie ukryję graczy, żeby nie było. Bo ja nie chcę was widzieć. Nawet ciebie, tato.
Dobra, nam się nie uda tego zrobić.
No, poszukajmy jakiegoś innego.
Nam się tego na 100% nie uda zrobić.
Średnie, ja wychodzę z tego obby i idę szukać jakiegoś średniego.
Dobra, chodźmy na średnim. To jest kategoria średni.
Tak. I chodź na zmniejszankę.
Gdzie to jest?
Na średnim. To jest takie proste.
Ale gdzie to jest? Które...
Na średnich.
Ale która mapa?
Pierwszy.
A.
Pierwszy.
Dobra.
Boże.
Jezu, to jest takie easy.
No, to straszliwie.
Ała.
Aha, no, strasznie easy. Naprawdę, strasznie. Mhm.
Czekaj, bo na mesie wyzwaniają.
O kurczę.
No nie.
Happy birthday to you. Happy birthday. Mama. Spawn point użyłeś?
No.
Dobra, ja też. Mimo że tego... No dobra, jednak to potrzebowałem. Nie, nie. Hop. Pyk. Pyk. No jeny. No co jest?
Nie na to czerwone. Skoczyć. Siema! Ała. A wiesz, to nie koniec parkura?
To było easy.
A to nie jest jeszcze koniec! Ale to nie jest koniec, co ty gadasz?
Czuj się młodym. O, chyba was! Wow.